Dzień dobry.
Dobry. O, właśnie się... O, akurat idealnie, bo się woda gotuje.
Idealnie. Napijmy się.
A my na rżysku śpimy.
Trochę wypoczęci. Ruszamy na najwyższy punkt wyprawy. Saint Anna. Kapliczka. I takie miejsca są, gdzie na wyprawach można się umyć i zrobić pranie. Dobra.
Strada del Sommeiller. Zaczynamy.
Po trudach dojazdu.
Będzie trójeczka z przodu, jeżeli chodzi o wysokość, a resztę się domyślcie. Chwila odpoczynku, wypłaszczenia.
Takie rzeczy bardzo lubimy. Gdzie tu można iść? No i skończyło się lekko po asfaltach. Od tysiąc sześćset z haczkiem już szuterki.
Najpiękniejsze co może być na górskich podjazdach, podejściach. Zimna woda. O, o Jezu! O, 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 ale pojadę tak.
Wszystko w takich okolicznościach. Jest woda do picia.
Kolorowe życie. Kolorowych podróżników.
To mamy dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt cztery. I to nie koniec.
Ponad dwa i pół tysiąca, prawie dwa tysiące sześćset. I teraz będzie trzeba od nowa wychodzić. dwa tysiące sześćset do góry. Podobno najtrudniej. I tak pobiliśmy wszelkie nasze rekordy wysokości.
To już nie przelewki. Jesteśmy powyżej Stelvia i Serana, dwóch najwyższych przełęczy asfaltowych.
Tam mamy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery skręty, a potem to nie wiemy co jest, bo nie widać.
Dwa dziewięćset wysoko. I już mamy taki krajobraz. Dzień dobry panu.
Sok malinowy. A nie, to, to jest chyba jabłko, jabłkowe frizan.
Eee, frizzante. No to jest przecież wiadomo.
Yy, z kozicą w, w tle, która tam oczywiście sobie coś podjada. I na wysokości
Skubię zieloną trawkę.
skobie zieloną trawkę, która jedyna, która tu została. I na wysokości tyle. No a wejdziemy do kozicy, będzie trzy tysiące. Wyżej jeszcze nie byliśmy z rowerami, jak widać zresztą. No to frizante, na zdrowie wszystkim podróżnikom.
Na zdrowie. Oby wszystkim spełniały się nie tylko marzenia.
Kocham.
Bo ja o tym nie marzyłam.
Też. No to tak sobie wjechaliśmy. Tak właśnie dwa stare wariaty z Polski wjeżdżają. Patrz, jakie słoneczko piękne. No, na trzy tysiące metrów.
No widzę piękne słoneczko.
Jura? Juri, Juri.
Yuri.
Z Czech. Dokładnie, tam jest o koledzy.
A reszta?
Jeszcze ktoś przyjechał. Jak ci marzenie?
Buła, masło, pomidor, parówki, gorący kubek grochowa.
Bo, bo. Dokładnie. Zaraz, tam już się gotuje.
Tu mam taką szmatkę, żeby wycierać i, i brudy.
Tak.
Tu mamy śmietnik. Tu mamy nóż. Tu będzie Darusiowa herbatka. Podwójna porcja.
osiem godzin praktycznie na żelkach.
Mhm.
dwa tysiące przewyższenia zrobiliśmy.
Na żelkach.
Na żelkach.
No, kurczak na śniadanie był.
No to dwieście było przewyższenie, później był kurczak, a później tysiąc osiemset przewyższenia. I to jest właśnie Ewci ulubiona kolacja.
I to jest kolacja. Moje marzenie.
No.
Moje marzenie. Ojejku. Mm. Biwakko. Biwakko na Sommeiller. Są dwa pokoiki. Tu jest dziewięć, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem osób. Jest prąd, w razie czego można się doładować. A tu jest taki pokoik, gdzie można sobie jedzenie urządzić. Piękny widok. Jeszcze jeden chłopak Francuz przyszedł. O, jeszcze chwilkę. Tu, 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 tu. Piękne, piękne zdjęcia. I to wychodzimy. Ale cicho. Zero wiatru.
Zaraz ci powiem. Tak? Takie wieczory mamy. My namiotowi. No.